Sąsiedzi z piekła rodem. Gra wydana w dwa tysiące trzecim roku stała się mega popularną grą. Jej twórcami był Jolt Entertainment. Możecie znać tą firmę, była odpowiedzialna za wydanie drugiej części Gothica. Z tego co wiem, gra pojawiła się na konsolach, ale niezbyt dobrze się to przyjęło. Jest to prosta gra, w której włazimy do mieszkania znienawidzonego sąsiada, chodzimy po jego domu szukając poszczególnych przedmiotów i zostawiamy pułapki na sąsiada, czyli pana Rottweilera. A przy okazji musimy tak stawiać pułapki, żeby nie widział nas pan Rottweiler, gdyż wtedy dostajemy od niego łomot. Oraz tak, żeby nie obudzić jego zwierząt, które automatycznie wołają sąsiada. Wraz z przechodzeniem gry odblokowuje się coraz więcej pomieszczeń w domu. Rok po premierze powstała druga część, w której pan Rottweiler postanawia wyjechać na wakacje. Aczkolwiek nasz bohater, Woody, postanawia znowu zatruć mu życie. Mechanika jest taka sama, czyli chodzimy po planszy, zbieramy przedmioty, zastawiamy pułapki na sąsiada oraz musimy unikać zarówno pana Rottweilera, jak i jego matki, gdyż obaj chcą nas pobić. Jednak plansze, na których gramy, zawsze są inne, co jest miłym urozmaiceniem. Wiem, że było więcej gier podobnych do tej, ale darujmy to sobie. W dwa tysiące dwudziestym roku powstał remake obu części i dzisiaj porównamy oryginalną część z remake'iem. Pierwszą różnicę widać już na początku gry. Otóż oryginalna część informuje gracza o tym, że pan Rottweiler to wredny typ. Nie dostajemy jednak informacji o tym, dlaczego sąsiad jest wrednym typem. No dobra, w pierwszym odcinku siedział z lornetką w oknie i podglądał sąsiadki. Fakt, nie było to miłe, ale raczej nie było szkodliwe dla kogoś. Problem pojawia się w odcinku Strzał w okienko, w którym Woody zamienił mu piłkę, którą jakieś dzieci wbiły mu przez okno w kuchni, na kulę do kręgli, a sąsiad rzucił tą kulą w dzieci. Inną rzeczą jest to, że sąsiad ciął coś fleksem i zdarzyła się taka sytuacja, że pierścień wyleciał stamtąd i trafił w jakieś dziecko, co było słychać. Te dwa przypadki podchodzą pod uszczerbek na zdrowiu oraz nieudzielenie pierwszej pomocy i faktycznie pan Rottweiler mógłby za to prawnie odpowiadać. Aczkolwiek grając w pierwszą część miałem zawsze wrażenie, że to coś na styl Kevina, z tą różnicą, że to my włamujemy się do domu, a główny bohater, Woody, to jakiś psychol, który lubi dręczyć sąsiada. Oczywiście zawsze mu kibicowałem, w końcu był protagonistą.
Potem powstała część druga, w której pan Rottweiler robił takie rzeczy, że moja nienawiść do niego się zwiększyła, kradnąc chociażby hot dogi sprzedawcy, który gdzieś sobie poszedł, burząc figurkę z piasku, którą zrobił syn Olgi, co nie było zbyt miłe, czy wymachując mu przed oczami lodem, który potem sam zjadł, doprowadzając go tym do płaczu. Dorzucić mogę do tego podglądanie Olgi pod prysznicem, na co jest paragraf. Ale sąsiada nie trzeba sądzić. Zawsze miło się ogląda, jak dostaje od Olgi w pysk albo dostaje od swojej mamuśki po dupie. Na początku remake'u pan Rottweiler jeździ kosiarką do trawy, spychając na Woody'ego kurz, jego pies załatwia się mu na kwiaty, a mamuśka rzuca śmieci na jego teren. Kiedy Woody próbuje mu coś powiedzieć, Rottweiler ma go gdzieś. Nie jest więc nic w tym dziwnego, że Woody chciał się na nim zemścić. Powinienem powiedzieć o różnicach, ale nie ma ich zbyt dużo. Pierwszą z nich jest tutorial. W oryginalnej pierwszej części tutorial jest na początku gry. Tam dowiadujemy się, jak chodzić, jak zastawiać pułapki, a przede wszystkim jak się skradać. W remake'u tutorial jest na bieżąco wraz z przechodzeniem gry. Kolejną zmianą jest kostka mydła, o którą sąsiad może się wywalić. Kostkę można było stawiać na podłodze, ale tylko jeśli miała ona kafelki. W nowej wersji twórcy zrobili kałuże, na których można położyć tą kostkę, co sprawiało, że nie mogliśmy się już nacieszyć widokiem sąsiada, który wącha kwiat, czuje smród, chce mu się żygać, wywala się na kostce mydła, a kiedy już miał żygać, widzi, że kibel zapchany. Niestety w tym odcinku kałuża znajduje się za daleko, więc nie da się tego zrobić. A szkoda. I swoją drogą jest to dosyć głupie, gdyż kulki oraz skórkę od banana już można umieścić na podłodze. Zmianą jest również przenośny telefon. W starej wersji się po prostu klikało. W nowej musimy telefonu użyć na tablicy, aby do sąsiada zadzwonić. Pomyślałem potem, że zrobią identyczną sytuację z psim gwizdkiem i nie pomyliłem się. Leży na stole w kuchni i tylko tam możemy go użyć. Szkoda, że nie skopiowali mechaniki gry. Kolejną sprawą jest przewód pod napięciem. W oryginale sąsiad od razu został rażony prądem. W remake'u sąsiad zostaje porażony prądem w momencie, kiedy zdaje sobie z tego sprawę. Najgłupszy pomysł, na jaki można wpaść.
Mógłbym powiedzieć o drugiej części, ale tam nie ma zmian, gdyż zarówno w starej, jak i w nowej części podłoga nie jest już obiektem, na który można stawiać pułapki. Czas powiedzieć o mechanice. Jej część opisałem wcześniej, jednak remake nie jest jedną częścią, tylko dwoma. Warto tutaj powiedzieć, że w oryginalnej drugiej części dodano grę zręcznościową, w której musisz utrzymać przedmiot na tarczy. Coś, czego po prostu nienawidziłem, gdyż tylko marnowałem na to czas. Tutaj niestety musiało to wrócić. Twórcy postanowili to dodać w pierwszej części. Dodatkową rzeczą jest to, że dodano tutaj zagadkę logiczną w postaci automatu do gry, w którym musisz dopasować trzy rzeczy. Najgłupszy pomysł, na jaki można wpaść. Do zremasterowanej wersji dodano również pionowy pasek z kominem. To pewnie miał być poziom wściekłości z drugiej części, który jak dojdzie do pełna, to sąsiad osiąga szczyt swojej wytrzymałości. No, nie zupełnie, gdyż jest to znak, że sąsiad wpadł w pułapkę, będąc wcześniej zdenerwowany, co sprawiło, że ciężko w nowej wersji usłyszeć od sąsiada, który dostaje w jaja i krzyczy takim cieniutkim głosem. I skoro już mowa o pułapkach, to pierwsza część wymagała, aby odcinek był zaliczony w ilości procentów. Jedne pułapki dawały ich więcej, inne mniej. Dodatkowo, kiedy sąsiad wpadł w pułapkę, będąc nadal wkurzony, dostawało się trzy procent więcej. I było to ok. W drugiej części trzeba było po prostu mieć określoną ilość monet za podłożenie sąsiadowi pułapek. Jak już mówiłem, dodano do niej pionowy pasek, który jak się napełnił, to gracz dostawał złotą figurkę. W nowej wersji złotą figurkę dostaje się za zrobienie wszystkich pułapek. Jest to głupi pomysł, gdyż punkty wściekłości poza punktami to nie dają zupełnie nic. Kolejną sprawą jest skradanie się. Było to ok, gdyż pozwalało ono przejść obok psa bądź śpiącego sąsiada, nie będąc przy okazji usłyszany. W drugiej części skradanie zostało wykasowane, dzięki czemu ani sąsiad, ani mamuśka nie usłyszą nas, kiedy będą spać. Niestety skradanie się postanowiono zachować w nowej wersji, nawet w drugiej części, co jest dość problematyczne, gdyż można nie zdążyć zrobić wszystkie rzeczy. Jeszcze jedną sprawą są życia. W starej pierwszej części, kiedy sąsiad zobaczył Woody'ego, złapał go i pobił, co automatycznie kończyło odcinek. W drugiej części Woody miał trzy życia. Było to spowodowane tym, że mógł on dostać nie tylko od sąsiada, ale również od mamuśki.
W nowej części Woody od razu ma trzy życia, co trochę uprościło grę i sprawiło, że nie ma aż takiego stresu. Bym oczywiście zapomniał, pierwsza część miała limit czasu na skończenie odcinka. To prawda, był to problem, jednak dało się go dobrowolnie wyłączyć, co zawsze robiłem, gdyż trzeba być głupi, żeby grać z włączonym limitem. W nowej wersji tego nie ma i okej. W niektórych odcinkach w nowej wersji nie widać myśli mamuśki, więc nie wiemy, gdzie ona jest, co zdecydowanie utrudnia grę. Ale nie żeby było aż tak tragicznie. W nowej wersji dodano sąsiadowi jeszcze jedną pułapkę, czyli można mu podmienić stek na kapcia. Oczywiście nie ma żadnego opisu pod tym, gdyż jest to wymysł nowej wersji. Oczywiście mógłbym powiedzieć o zacisku, który trzeba założyć na gaśnicę, którego nie było w oryginale, czy też podmianie bezpiecznika na spinacz do papieru, ale te zmiany nie wpływają na gameplay. No dobra, tak wyglądają obie wersje gier. Super jest przy okazji to, że kupując tą grę na Steam, kupujesz obie wersje gier. I powiem tak, nowa wersja jest ok, jednak polecam zagrać w starą wersję. Wszystko dlatego, że w nowej wersji dodano kilka rzeczy, które sprawiły, że mechanika gry jest uciążliwa. Zwróciłem również uwagę na trofea i jest coś, co mnie zastanowiło. Odcinek pilotażowy ukończyło osiemdziesiąt pięć procent graczy. dwadzieścia pięć procent odblokowało finałowy odcinek, natomiast wszystkie odcinki skończyło dwadzieścia dwa przecinek osiem procent. Gra nie jest trudna, więc nie wiem, skąd takie niskie wartości. Najwyraźniej albo gracze nie potrafią wpadać na pomysły, albo po prostu nie chce im się tego przechodzić. Okej, tak wygląda mój materiał. Dajcie znać, czy graliście w te gry, choć pewnie graliście, bo to oczywiste, ale dajcie znać, co sądzicie o obu wersjach.